I wyróżnionych spośród prac zakwalifikowanych na wystawę pokonkursową. Jury w składzie już uprzednio przedstawianym, tu pozwolę sobie skrócić, jeśli Państwo pozwolą, żeby Państwa nie trzymać dłużej w napięciu, kierowało się oczywiście jakością warsztatową prac, zawartą w nich wartością intelektualną, nowatorskością oraz świeżością spojrzenia na temat konkursu. Prace malarskie wybrane do nagród i wyróżnień są różnorodne, jednak we wszystkich przypadkach użyta forma w sposób przystający do wyrażanych treści ciekawie wyraża emocje i nastroje związane z szeroko rozumianym Zakopanem jako miejscem geograficznym wraz z jego kontekstem przyrodniczym, dziedzictwem historycznym, potencjałem kulturotwórczym oraz obyczajowością i kontekstem popkulturowym również. Niewątpliwie po raz kolejny konkurs pozwolił odpowiedzieć na pytanie, jak dzisiaj Zakopane postrzegane jest przez współczesnych artystów i nadal stanowi inspirację dla twórców. Po obradach spośród 141 prac zgłoszonych 94 autorów do wystawy zostało włączonych 116 prac 79 artystek i artystów. Jury postanowiło spośród tych prac przyznać nagrodę i tu zacznę, jeśli można, od wyróżnień właśnie. A zatem, doceniając intensywność i emblematyczność, przepraszam, dowcip i zawarty w obrazie potencjał krytyczny oraz współczesną, intensywną formę malarską, i tu wyróżnienie honorowe dla pani Dagi Siejeniewicz z Gdańska za pracę pod tytułem Idę. Zapraszamy. Zapraszamy, jeśli pani jest tutaj. Pani nie mogła do nas dotrzeć, ale bardzo serdecznie gratulujemy. Kolejne wyróżnienie to wyróżnienie, które wędruje za oryginalną, niezwykle intensywną ekspresję malarską oraz ciekawą chromatykę zgłoszonego obrazu dla pana Grzegorza Piotrowskiego z Zarzyc Wielkich za pracę Tyle opowiadałaś o górach. Zapraszamy.
Prosimy o pozostanie tutaj z nami.
Gdyby autor miał ochotę, to bardzo prosimy. To jedno zdanie.
Problem z górami jest, to jest duży problem, namalować obraz Tatr, gór. Ogrom pejzażu i natury jest tak wielki, a malarz musi pamiętać o tym, żeby namalować obraz, a nie pejzaż. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Kolejne wyróżnienie jury przyznało, biorąc pod uwagę dojrzały warsztat akwarelisty oraz trafną i efektowną interpretację wybranego motywu. I tu wyróżnienie to wędruje do pana Janusza Motylskiego z Karpacza za pracę Zimowy Poranek w Zakopanem. Zapraszamy. Ma pan ochotę coś dodać? Czy jeśli tak, to bardzo prosimy.
Ale króciutko, panie Januszu.
No, co mogę powiedzieć? Karkonosze pozdrawiają Tatry.
Doceniając interesującą propozycję fragmentarycznego przedstawienia pejzażu górskiego, wyróżnienie honorowe wędruje również do pani Wioletty Książkiewicz z Mosiny za pracę Koronka pośredniej grani. Autorki nie ma z nami, ale gratulujemy serdecznie. Przechodząc do kolejnego wyróżnienia, jury zauważyło ciekawą, oniryczną interpretację miasta Zakopane i jego charakteru, wobec czego zdecydowało przyznać wyróżnienie honorowe dla pani Aleksandry Kotlińskiej z Gliwic za pracę Miasto w chmurach.
Ale naprawdę jestem zaskoczona bardzo. No nie jestem człowiekiem słów, tak jak mój kolega właśnie, który przed chwilą tu był, ale dzięki temu konkursowi na pewno Zakopane się staje jeszcze bardziej moje. Dziękuję bardzo.
I ostatnie z wyróżnień wędruje do pani Doroty Chojnackiej-Różańskiej <clears throat> z Pilawy, <clears throat> przepraszam, za pracę pod tytułem Deszczowe popołudnie, za solidny, realistyczny warsztat malarski, niepozbawiony malarskiej materii. Czy jest pani Dorota Chojnicka-Różańska z nami? Zapraszamy. Nie ma. Autorki nie ma z nami, ale gratulujemy serdecznie. I szanowni Państwo, przechodząc do nagród, bo wyróżnienia mamy za sobą, zacznę oczywiście od nagrody trzeciej i uwzględniając odwagę pikturalną zgłoszonej pracy i interesująco użyty idiom malarskiego informelu, trzecia nagroda wędruje do pani Jadwigi Rogowiec z Zakopanego za pracę pod tytułem Góry, moja impresja. Jest pani Jadwiga z nami?
Jestem szalenie zaskoczona, dziękuję bardzo.
A zatem zbliżamy się do nagrody drugiej. I drugą nagrodę jury postanowiło przyznać panu Tomaszowi Głowaczowi z Tarnowa za pracę pod tytułem Morskie Oko, zauważając w tej pracy niezwykłą kulturę plastyczną, nastrojowość pracy i subtelną kolorystykę oraz ciekawe półabstrakcyjne ujęcie pejzażowe. Czy pan Tomasz Głowacz jest z nami? Gratuluję serdecznie. Ma pan ochotę coś dodać, czy?
Dziękuję bardzo. Jedno tylko słowo.
Proszę bardzo.
Chcę pogratulować pani pomysłodawczyni konkursu, bo to jest naprawdę świetny konkurs i oby więcej takich. Dziękuję bardzo.
Gratuluję panu.
Teraz, proszę Państwa, werble biją. Pozostaje nam ogłosić nagrodę pierwszą, czyli Grand Prix tegorocznej edycji konkursu Moje Zakopane. Nagrodę tę, doceniając intensywność i emblematyczność obrazu, jego interesujące faktury zawarte w realistycznej formie oraz współczesną konwencję malarską, interesująco współgrającą z nastrojem Zakopanego, dla pani Katarzyny Jakubowskiej z Gdańska za pracę Widok z okna. Grand Prix. Gratuluję.
No cóż mogę powiedzieć? Dziękuję bardzo, jestem przeogromnie wzruszona. Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie, tym bardziej, że jestem, <laughs> przepraszam, dopiero na początku mojej drogi artystycznej. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo.